Dzień dobry. Jakiś czas temu zapowiadałem, że zamierzam wprowadzić coś nowego na tym kanale i mam nadzieję, że będą to rozmowy z ekspertami w różnych dziedzinach. No i na początek wybrałem eksperta pełną gębą od Ligi Francuskiej, Michał Bojanowski, czyli dziennikarz Canal Plus. I komentator przede wszystkim Ligi Francuskiej.
Dzień dobry.
Myślę, że to byłoby, Michał, bardziej precyzyjne. Chcia- chciałem porozmawiać z Tobą o Arkadiuszu Miliku i o jego sytuacji właśnie w Olympiku Marsylia, bo Ty nie dość, że regularnie komentujesz Olympique Marsylia, to jeszcze identyfikujesz się z tym klubem. Nie wiem, czy, czy trafnie to określiłem.
Tak, jakby nie ukrywam się, nie ukrywam się z tym, że, że akurat do Marsylii jest mi zdecydowanie najbliżej. No jest to oczywiście związane z tym, że studiowałem w okolicy.
Okej, na początek jedna ważna informacja, zanim przejdziemy już do takiej analizy stricte boiskowej Arkadiusza Milika. Arkadiusz Milik wspomógł zbiórkę S O S dla dzieci z Ukrainy kwotą dwieście tysięcy złotych, więc myślę, że niezależnie od tego, o czym będziemy rozmawiać za chwilkę, to czapki z głów przed Arkiem właśnie za ten gest i, i to trzeba nagłośnić. Mam nadzieję, Michał, że, że pomożesz też francuskim mediom wyłapywać takie informacje.
Tak, ale wydaje mi się, że bardzo szybko wyłapali sami informacje, więc nie było, nie było potrzeby. Wiemy, że akurat wszystko, co się dzieje z Arkiem, jest natychmiast wychwytywane, czy to przez kibiców, czy szczególnie przez kibiców, bo, bo o tym też będziemy mówić. Kibice stoją po jego stronie i naprawdę bardzo mu kibicują i tak jak mówię, takie rzeczy są od razu wychwytywane przez, przez francuskich kibiców, szczególnie kibiców Marsylii.
No to z czego to wynika w takim razie, że kibice są za Arkadiuszem Milikiem, że byli piłkarze też często są za Arkadiuszem Milikiem, że jeżeli przedostają się do nas jakieś tam informacje właśnie na temat Milika i opinie ekspertów, to wielu broni tego piłkarza, a później okazuje się, że dość często siada na ławce. Oczywiście ta jego sytuacja troszkę się ostatnio zmieniła, do czego zaraz przejdziemy, natomiast z czego wynika przede wszystkim właśnie ta, ta różnica, jeżeli chodzi o odbiór naszego napastnika?
Wiesz co, to jest jakby związane z samą kulturą kibicowania Marsylii, z samym, z samą potrzebą identyfikacji kibiców i klubu z takim wielkim napastnikiem. Oni przez lata mieli, mają w ogóle taki, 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 taki symbolem ich, symbolem Marsylii przez lata byli wielcy napastnicy, Papin, Gomis, Gignac, czy, czy Mamadou Niang, więc przez lata tych wielkich napastników było od groma, natomiast przez ostatnie lata był z tym problem. I teraz w momencie, kiedy przyszedł napastnik, który, którego wszyscy znają, bo cały czas mi się wydaje, że część kibiców, część dziennikarzy francuskich ma trochę kompleks Serie A. Cały czas uważa, że jeśli napastnik z Serie A, taki napastnik przyszedł do, do Marsylii, to coś, to jest naprawdę coś dużego. No i też trzeba pamiętać o tym świetnym starcie Milika, mimo, mimo kontuzji, mimo, mimo tego, że przychodził w, ciężkiej, w ciężkim momencie dla Marsylii. Pamiętamy te wszystkie wydarzenia z André Villasem-Boasem, z płonącym ośrodkiem treningowym, więc przychodził w tym momencie MILIK, świetnie się odnalazł, rozkochał w sobie kibiców, tych niezwykle wymagających kibiców Marsylii i stąd to cały czas przywiązanie do, do, do Milika. Były przez, powiedzmy w tym, w tym początkowym okresie, na początku tego sezonu były problemy, no bo wiemy, że MILIK po prostu nie grał. Przez długi czas był nieskuteczny, ale teraz jeśli w momencie, kiedy wróciła ta, wróciła ta skuteczność, zaczął on regularnie strzelać i to jeszcze w takim stylu, pamiętamy te, te, ten, ten strzał przewrotką z, w meczu z Metz, no to ponownie kibice go roz, rozkochali i nie mogą akceptować tego, że tak wielki napastnik, napastnik, na którego tak długo czekali, nie gra. I to jest związane z tym...
Ale wiesz co, a, ale przepraszam, że ci przerwę. Druga strona medalu jest też taka, że patrzymy na liczby Payeta, dziewięć goli w lidze, dziewięć asyst, no to kompletny ofensywny piłkarz, tak możemy powiedzieć, aczkolwiek nie jest to rzecz jasna napastnik, także jeżeli chodzi o kluczowe podania, tutaj zerkam sobie, bo mam sporo statystyk wypisanych, to jest czołowa postać w lidze, bodajże numer dwa. Do tego przychodzi Cedric Bakambu, czyli też pewnie człowiek, który był postrzegany jako taki lek na problemy z brakiem napastnika właśnie w Olympiku Marsylia. Natomiast taką typową dziewiątką, takim piłkarzem, który jednak najlepiej czuje się w obrębie pola karnego, co też pokazało to spotkanie z Angers, no chyba jest Arkadiusz MILIK i, i, i tego piłkarza chyba też mimo wszystko da się ustawić po prostu w jakiejś konfiguracji z Payetem, bo Payet nie jest dziewiątką, Cedric Bakambu, jak sobie go przypominam z Villarrealu, to też nie była taka samotna dziewiątka, która najlepiej czuła się właśnie w polu karnym, tylko najlepiej funkcjonował po prostu w duecie z, Robert, z Roberto Soldado i kiedy w Polsce na przykład podniosły się takie głosy, że skoro Cedric Bakambu wraca do poważnej piłki z Chin i wygryzie Arkadiusza Milika, to ja szczerze mówiąc troszkę się dziwiłem, bo dla mnie to są dwaj różni napastnicy. Jak ty na to patrzysz?
Wiesz co, też mi się wydawało, że jest to możliwe, natomiast nie u Sampaolego, najwyraźniej. No, najlepszy przykład ostatni, e, ostatni mecz z Troyes, kiedy MILIK wchodził w siedemdziesiątej siódmej minucie za Payeta. To było takie pod, pod, pokazanie, że on nie widzi miejsca dla Payeta i Milika w jednym, w jednej drużynie na, na boisku.
Ale w czym jest, pro, w czym jest problem, Michał?
To jest zaskakujące.
W czym jest problem? Dla, y, czy Payet i, czy Payet i MILIK twoim zdaniem, jak to się ładnie mówi, nie są kompatybilni?
Tak. Nie, no właśnie to jest, to jest zastanawiające. Przecież ten początek, kiedy MILIK przyszedł, no to ta chemia z Payeta z Milikiem była od razu widoczna. Oni świetnie funkcjonowali w poprzednim sezonie. Tutaj nagle okazało się, że problem był taki, że Milik na początku sezonu wypadł. Nie było Milika w składzie. Sampaoli musiał wymyślić na nowo ustawienie, bo Milik był jedynym klasycznym, cały czas jest jedynym klasycznym napastnikiem w drużynie Marsylii. Oni przez długi czas grali bez napastnika, z taką fałszywą dziewiątką, którą był zazwyczaj właśnie Payet. I był problem, teraz jest problem z ustawieniem na nowo, bo też trzeba pamiętać, że przed tym sezonem przyszło pięciu, sześciu nowych zawodników do Marsylii, którzy od razu stali się numerami jeden w, w, w jedenastce, tak? Zaczęli grać w jedenastce, więc musiał wszystko na nowo budować Sampaoli. Zbudował to na początku bez Milika i, i to funkcjonowało. Problem jest taki, że Payet w momencie, kiedy Milik gra jako środkowy napastnik, Payet jest ustawiany na lewym skrzydle. Od dłuższego czasu mówisz o tym, że jest dziewięć asyst, dziewięć goli, okej, ale jeśli zobaczymy ostatnie mecze, tych liczb brakuje, nie licząc powiedzmy asysty ostatniej w meczu z Troyes, natomiast tych liczb brakuje. Jest to związane z tym, że najwyraźniej jest jakiś problem z komunikacją między Payetem a Milikiem i oni nie potrafią ze sobą funkcjonować w momencie, kiedy Payet jest na skrzydle, a w środku jest Arek. Sampaoli, kolejna rzecz, Sampaoli niezwykle miesza i ustawieniem, jeśli chodzi o taktykę, jeśli chodzi o zestawienie personalne, co też przeszkadza zawodnikom mieć, jakby ograć się ze sobą. I, i najlepiej to wyglądało, to znaczy takie powiedzmy dwa klasyczne ustawienia, które, których stosował Sampaoli, to było to powiedzmy takie klasyczne cztery trzy trzy, kiedy Milik był w środku, Payet był na, na, lewym, na lewej stronie i na prawej stronie był zazwyczaj Under, może być też Bakambu. I w tym momencie gorzej wyglądał Payet i to widać po liczbach, tak jak mówię, przestał, przestał regularnie grać. W momencie, kiedy Payet był ustawiony, bo oni też grali powiedzmy bez skrzydłowych w takim diamencie w środku, kiedy
No właśnie, wiesz co, jak, jak opowiadasz mi o profilach tych poszczególnych piłkarzy, ja sobie też gdzieś wizualizuję w głowie Milika, Bakambu, Payeta czy, czy nawet Cengiza Ündera, to mnie tutaj najbardziej pasuje faktycznie taki diament, że, że jeżeli brakuje ci skrzydłowych, a masz piłkarzy bardzo zaawansowanych technicznie i generalnie bardzo dobrych, jeśli chodzi o, o wpływ na ofensywę, no to może trzeba poszukać czegoś innego. A Jorge Sampaoli to jest taki trener, który kiedy rozpoczął pracę z Arkiem Milikiem, to na podstawie tego, jak Sampaoli funkcjonował przede wszystkim w Sewilli, ale także w reprezentacji Argentyny i Chile, ja sobie pomyślałem, no to napastnik może mieć tutaj raj. I to nie tylko sam Arek Milik, tylko w zasadzie jakakolwiek dziewiątka, bo przypominam sobie nawet początek pracy Sampaoliego i takie spotkanie, które miałem przyjemność komentować, bo to był jeden z najbardziej szalonych meczów, jakie komentowałem, Sevilla Espanyol. Dwóch obrońców de facto w jedenastce Sewilli, skończyło się goleadą sześć do czterech i rzeczywiście ta Sevilla grała w sposób bardzo wesoły. Jeżeli ktoś na czymś takim zyskuje, no to są to napastnicy.
Ale to już tak, tak wyglądał początek.
To już nie jest aktualne do końca.
Tak, to jest nieaktualne, bo tak wyglądał początek Sampaolego, jeszcze nawet początek tego sezonu. Pamiętam dwa pierwsze mecze z Montpellier trzy trzy, z Bordeaux trzy dwa, gdzie był ten wesoły futbol nastawiony praktycznie tylko na ofensywę. Ale potem okazało się, że Sampaoli też potrafi być trenerem bardzo pragmatycznym i do niedawna Marsylia była najlepszą defensywą w lidze. Oni grali na jeden zero, jeden jeden, dwa jeden, no to już jakieś szaleństwo było, więc oni przestali grać stricte ofensywnie, zaczęli bardzo dobrze bronić. I, i to jest też problem, bo tych okazji dla Milika było coraz mniej. Jeśli mówimy o tym diamencie, to, to wszystko dobrze wygląda na papierze, ale w momencie, kiedy jest ten diament, nie ma skrzydłowych, nie ma pozycji dla Undera. A Under obok Payeta według mnie jest najważniejszym piłkarzem. Guendouzi, Payet, Under. To są dla mnie trzej najważniejsi piłkarze w Marsylii. No czy też, też Arek, ale, ale Under potrafi, potrafi naprawdę niezwykle wiele i tak jak jeszcze niedawno pamiętamy takiego wielkiego piłkarza Floriana Thauvina, to teraz już nikt nie pamięta o Thauvinie, jest Under i, i świetnie wchodzi, więc każde ustawienie jest kosztem kogoś, kogoś ważnego. No i najwyraźniej Sampaoli uznał, że najmniejszym kosztem by jest usunięcie Milika i do niedawna to było, można to było mówić, że, że okej, Milik nie gra, ale bronią go wyniki. A teraz to trzy ostatnie mecze z drużynami z dołu tabeli walczącymi o utrzymanie, Metz, Clermont Foot i Troyes, to są zaledwie cztery punkty. No coś, co, co nie może się zdarzyć. Jeszcze no haniebne, może nie haniebne, ale bardzo dotkliwa porażka w Pucharze Francji z Niceą, gdzie też bardzo dziwnie zachował się Sampaoli, wystawiając czterech środkowych obrońców, gdzie ci środkowi obrońcy grali jako boczni obrońcy. I, i dwóch mierzących sto dziewięćdziesiąt plus centymetrów było wahadłowymi. To rzeczy, które...
Tracisz, dy-, tracisz dynamikę siłą rzeczy.
Słucham?
Tracisz dynamikę siłą rzeczy w takich akcjach. No, je-, jestem sobie w stanie to wyobrazić.
Tak, i, i jest, jest, są te kombinacje i teraz, tak jak mówię, jeszcze niedawno broniły go wyniki, a teraz Marsylia jest na, drugiej, na drugim miejscu tylko słabością innych, innych drużyn, tylko tym, że bez przerwy gubią punkty Rennes, Marsylia, Nicea, czy, czy już nie mówię o Monaco i Lyonie. Nawet patrząc na, na ligową tabelę widzimy, że w zeszłym roku drużyna czwarta, Olympique Lyon miało się na koniec sezonu siedemdziesiąt sześć punktów. Teraz Marsylia jest druga, jest dwanaście kolejek do końca i ma trzydzieści punktów mniej, czyli czy tam dwadzieścia dziewięć, czyli będzie w ogóle ciężko nawiązać do dobrych wyników sezonu, co pokazuje zeszłego, co pokazuje właśnie, że, że ich miejsce jest poniekąd słabością, słabością reszty, reszty ligi.
No dobrze, ale jeszcze tak wracając na moment do Milika, o dwie kwestie chciałem Cię zapytać, bo mam tutaj zapisane gol co sto dwie minuty w tym sezonie Arkadiusza Milika, pięć trafień w lidze, cztery gole w Lidze Europy, pięć goli w Pucharze. Na papierze to naprawdę robi wrażenie, tak dla porównania, mam to przed sobą, Dimitri Payet to jest lider ligi w ogóle, jeżeli chodzi o taką tabelkę, taką statystykę jak Shot Creating Actions, co pokazuje, że ma gigantyczny wpływ na grę Olympiku Marsylia. Natomiast co ciekawe, tylko Mbappé i Leo Messi oddają więcej strzałów na dziewięćdziesiąt minut niż Arkadiusz Milik, co też pokazuje, że ogólnie Arkadiusz Milik potrafi znaleźć się w pozycji do oddania strzału. Natomiast powiedz mi, co ty sądziłeś na przykład jeszcze przed tą niedawną eksplozją Milika, czyli przed tym hat-trickiem z Angers, przed tym golem przewrotną z F C Metz, kiedy kilka tygodni wcześniej pojawiały się jakieś informacje, które sam Polak dementował o tym, że mógłby odejść, że w innym miejscu mogło być mu lepiej. Co ty o tym myślisz? Czy uważasz, że kiedyś przyjdzie faktycznie taki czas, że Arkadiusz Milik będzie wielką dziewiątką Olympiku Marsylia i nie będziemy zastanawiać się na przykład nad tym, czy ta ofensywna gra powinna być oparta bardziej na Payecie czy na Miliku, tylko po prostu ludzie będą przychodzili na stadion Olympiku Marsylia w koszulkach Arkadiusza Milika i on będzie twarzą tego projektu? Czy to jest nierealne mimo wszystko?
Znaczy, jeśli chodzi o koszulki, to ja myślę, że to już jest obecne. Też widzimy często na, na trybunach e, polskie flagi, e, co też jest takim sygnałem, nie to, że Polacy są na stadionie, choć też, natomiast to jest jakby oddanie tego, że to jest naprawdę bardzo istotny e, zawodnik w tej drużynie. No, jest, jest problem taki, że sam Milik sobie nie pomaga, według mnie. Tym w trakcie meczu z zachowaniem swoim, swoimi wypowiedziami.
Zachowaniami, tak?
No on też jakby, ja rozumiem jego ogromne ambicje i, i, i to zawsze było podkreślane, że, że to bardzo cenią. Czy Pablo Longoria, dyrektor sportowy i prezydent, bardzo to cenił, że on właśnie nie, nawet jeśli nie grał, to nie było mowy o odejściu, tylko on powiedział, że zostaje, chce walczyć o miejsce i chce doprowadzić Marsylię do, do, do jakichś sukcesów. Natomiast, natomiast on niektórymi która, tymi ostatnimi wypowiedziami po prostu sobie nie pomaga, bo z wypowiedziami i zachowaniami, że nie rozumie, nie rozumie tego, dlaczego Sampaoli go nie, nie, nie wystawia w trakcie meczu z Karabachem, kiedy strzelił dwa gole, schodząc z boiska kopnął bidon. To też przecież inni zawodnicy widzą i to też nie pomaga nie tylko w relacji między trenerem a piłkarzem, ale też między innymi zawodnikami, bo, bo widzimy takiego Payeta, który, tak jak mówisz, jest najważniejszą postacią tej drużyny, no i on czegoś takiego nie robi. On, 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 on zawsze, on zawsze jakby walczy dla, dla tej drużyny, więc to jest, to jest kwestia, której, której ja nie do końca rozumiem, to znaczy rozumiem i nie rozumiem, bo, bo rozumiem frustrację zawodnika, natomiast wolałbym, żeby ona była in, inaczej, inaczej przekładana. Natomiast też trzeba powiedzieć, że Sampaoli, tak jak jeszcze niedawno wydawało mi się, że nie ma tego konfliktu między Sampaolim a, a Milikiem, że to jest po prostu starcie twardych charakterów, które potrafią i chcą na siebie, na swoim postawić. Tak ostatnio wydaje mi się, że jest jednak ten konflikt, bo w meczu, w meczu z Karabachem, tym drugim, kiedy wynik był trzy jeden i kolejny, kolejny wynik też był trzy zero i Milika nie było, ja to zrozumiałem. Mówię, okej, jest odpuszczony mecz, który jest już praktycznie wygrany. Milik w następnym meczu ligowym, bo trzeba cały czas pamiętać, że to liga jest najważniejsza dla Marsylii, dotarcie do, do Ligi Mistrzów, że Milik dostanie szansę. Natomiast przychodzi mecz z Troyes i Milik wchodzi w siedemdziesiątej siódmej minucie. Jeszcze wcześniej w jego, jako pierwszą tą zmianą, zmianę jest Luis Enrique, który jest absolutnym niewypałem. Bardzo dużo kosztował, nic nie pokazuje, więc to też poniekąd była, był taki może sygnał dla, dla Milika. Kolejny, że właśnie wszedł w siedemdziesiątej siódmej minucie, kiedy już praktycznie nic nie, nie mógł zrobić, albo niewiele. I to jest też takie jakby dla mnie pokazanie, że Sampaoli mówi, okej, ja cię wpuszczę, żeby nie gadali, ale ja wiem, że ty nic nie, nie możesz w trakcie tego zrobić, albo niewiele możesz, są małe szanse i będę miał kolejny argument, żeby na, w kolejnych meczach na ciebie nie postawić.
Michał, ale o Miliku będą gadać zawsze i nawet pojawiły się takie plotki o tym, że Sampaoli miał poprosić piłkarzy bodajże właśnie Olympiku Marsylia, żeby oni utworzyli je.
Yy, wiesz co?
To jest, to jest fa- farmazon czy nie?
Tak, to znaczy wydaje mi się, że to jest farmazon, bo, bo Tomek Smokowski ostatnio nam mówił, że który trzyma kontakty bliskie z, z Milikiem, że sam Milik o tym nie wiedział, że, że chyba to jakiś farmazon.
Może jego nie poprosił.
Tak, to wydaje mi się, że to, to jest farmazon, natomiast tak jak mówiłem wcześniej, że na początku ten kontakt Milika z, z Payetem wydawał się bardzo dobry, no tak ostatnio może, może, może coś, coś tam być, czego, o czym, o czym my nie wiemy, bo wybitnie nie idzie im gra razem. Nie, nie potrafią znaleźć więzi, co w zeszłym sezonie było, było jak najbardziej widoczne.
Pablo Longoria w takim bardzo ciekawym wywiadzie dla El País powiedział, że Olympique Marsylia to jest odpowiednik Boca Juniors w Europie, jeżeli chodzi o presję kibiców i tak dalej, ale też zwrócił uwagę na pewien problem francuskiego futbolu, to znaczy, że we francuskim futbolu nie ma czegoś takiego jak taki model gry, to znaczy Kreujemy indywidualistów, kreujemy piłkarzy genialnych pod pewnymi względami, natomiast nie ma czegoś takiego, że na przykład myślisz o hiszpańskiej piłce, to wiesz, jaka to będzie piłka. We Francji Pablo Longoria zwrócił uwagę na to, młody prezes, że, że czegoś takiego nie ma, więc być może paradoksalnie, z drugiej strony, w takim stylu, przy tym europejskim Boca Juniors, przy takim promowaniu indywidualności, może znajdzie się miejsce właśnie dla, tak, dla takiego Arkadiusza Milika. Może to będzie dla niego naturalne środowisko, w którym jeżeli będziemy sobie rozmawiać powiedzmy za kilka lat, to, to uznamy, że ten pobyt Arkadiusza Milika po prostu w Marsylii okazał się udany. Ja, ja mam taką nadzieję, trzymam kciuki, ale nie wiem, jak ty się na to zapatrujesz też właśnie w tym, biorąc pod uwagę cały ten kontekst i słowa także Pablo Longorii.
No nie do końca je rozumiem i nie, nie zgadzam się z nimi, bo e, najważniejsza szkoł, szkółka we Francji, Clermont, Clermont-Ferrand, e, podparyska, oni jakby i pisałem o, o tym tekst i, i wgłębiałem się w ten temat, oni e, bardzo są nastawieni od najmłodszych lat juniorskich do tych późniejszych, jest nastawienie na to, że to nie ma być właśnie indywidualności, że to nie ma być promowanie jednostek indywidualnych, tylko oni mają e, grać drużynowo, poddane ustawienie. Okej, no wiadomo, że Milik nie przechodził tej szkoły, ale wśród tych francuskich zawodników jest ta, jest ta świadomość e, właśnie braku indywidualizmu i nie granie pod siebie. E, Natomiast, natomiast no tutaj wiemy, że, że Sampaoli, no to jest Sampaoli, on też nie, nie, jest, nie, nie, nie współpracował z, z trenerami francuskimi, pewnie nie wie, jak to u nich wygląda, więc on, on robi pod siebie i, i tak jak, jak on chce, więc, więc no, to jest, to jest ten problem i, i tak jak mówię, on bardzo dużo kombinuje, cały czas szuka, szuka rozwiązań nowych, które dla mnie to jest aż trochę przekombinowane, bo no tak jak mówię, w każdym meczu jest inne ustawienie, w każdym meczu jest inne zestawienie osobowe i, i rodzą się takie problemy, problemy troszkę dla mnie sztucznie robione i, i zobaczymy, jak to będzie w kolejnych meczach wyglądało, ale te ostatnie spotkania no, nie napawają optymizmem, jeśli chodzi o, o niedługi mecz. Przecież w kolejnej kolejce jest mecz z Monaco, za trzy kolejki mecz z Niceą, to są też spotkania derbowe, bo wiemy, że we Francji nie ma takich stricte derbów miast, natomiast są te derby tutaj Lazurowego Wybrzeża, czy właśnie Marsylia, Marsylia z, z, z Monaco i z Niceą, więc bardzo trudny test przed nimi. Jeszcze oczywiście mecz Ligi Konferencji z, z Bazyleą.
Okej, na koniec mamy takie coś w naszym programie w Canal Plus Ola La Liga jak Pregunta z Trumpa, czyli pytanie pułapka. Krótka odpowiedź, gdzie będzie grał Arkadiusz Milik równo za rok i ile goli strzeli do końca sezonu jeszcze w lidze?
Przypomnij mi, ile ma to teraz, teraz dokładnie siedem, sześć, siedem ligowych?
Yy, pięć w lidze, cztery w Lidze Europy, pięć w Pucharze.
Okej. To jeśli chodzi o ligę dwanaście kolejek, to myślę, że pięć jeszcze i myślę, że tak, myślę, że będzie, do dziesięciu powinien do, dobić.
To i tak dobrze.
Myślę, że będzie w Marsylii, bo Sampaolego nie będzie.
O proszę, a to ryzykowna teza, tym bardziej, że...
Myślę, myślę tak, że jeśli, jeśli szybko się wyniki nie poprawią, to mogą, może Sampaoli odejść. Oczywiście e, pamiętamy, że takim idolem kibiców Marsylii był Marcelo Bielsa, ale chyba to ten powrót e, nie jest możliwy.
No to, to zresztą takie były nawiązania od początku, że skoro Marsylia bierze Sampaolego, no to ma być ktoś podobny właśnie do, do El Loco Bielsy, który pożegnał się właśnie z Leeds United.
Tak.
Michał, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Z tego co wiem, to w weekend komentujesz w Canal Plus mecz Olympiku Marsylia, tak?
Dziękuję bardzo.
Z Monako właśnie?
Tak, Marsylia z Monako. Zapraszam w niedzielę o dwudziestej czterdzieści.
Kiedy? Do...
Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo interesujący mecz się zapowiada.
Dobrze, więc też zarezerwujcie sobie czas na to spotkanie. Ja sam nie ukrywam, że rzucam okiem na mecz Olympiku Marsylia, żeby przekonać się, jak wygląda Arkadiusz Milik, ale też żeby rzucić okiem na jakieś różne szalone pomysły Sampaoliego, na przykład wystawienie bramkarza Pau Lopeza w roli trzeciego środkowego obrońcy, tak można powiedzieć. Michał, bardzo dziękuję Ci za rozmowę i mam nadzieję, że nie był to, nie był to ostatni raz i od razu zapowiadam, że takich rozmów z ekspertami przez wielkie E będzie tutaj więcej.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.